Oko Paktu Północnoatlantyckiego w Lwowie, strategicznym sercu kraju na granicy z Federacją Rosyjską, zniknęło z sieci w absolutnej ciszy, bez eksplozji, bez ostrzeżeń, bez żadnego śladu. Podczas gdy Zachód budował kosztowną iluzję bezpieczeństwa, pompując miliardy w państwo konfliktowe i obiecując ochronę, Moskwa właśnie pokazała, że prawdziwym celem nie są zdobycze terytorialne, lecz bezpowrotne zniszczenie tej zachodniej pewności siebie. Dziś ujawnimy, jak bez użycia jednego pocisku Rosja oślepiła kluczowy system wczesnego ostrzegania Paktu Północnoatlantyckiego, tworząc strategiczną ślepą plamę i otwierając korytarz, przez który może przejść dosłownie wszystko. I to nie była wojna na froncie, to uderzenie w samą ideę kontroli, w zdolność do przewidywania, w wiarę, że cokolwiek jeszcze pozostaje bezpieczne w politycznie niestabilnym regionie. Poznaj brutalną prawdę o nowej erze wojny. Napiszcie w komentarzach, skąd oglądacie to przełomowe wideo. W nocy 21 października 2024 roku kluczowy radar NATO we Lwowie zniknął z map bez ostrzeżenia i śladów ataku. Pomyślcie, co to oznacza, system obronny, który miał chronić nas wszystkich, nagle oślepł, pozostawiając region bezbronnym. To otwiera nową, przerażającą erę zagrożeń, o której nikt nie śmiał nawet mówić. Przez ponad półtora roku wojny stacja radarowa MPQ-65 we Lwowie nigdy nie przestawała działać, wysyłając kluczowe dane do centrum NATO w Ramstein. Była to kluczowa cyfrowa lina życia dla obrony spornej terytorium między Rosją a Zachodem. Jednak 21 października połączenie z tym radarem nagle zniknęło. Bez wczesnego ostrzeżenia, bez zakłóceń, bez jakichkolwiek śladów fizycznego ataku. Ten paraliż trwał ponad 90 minut. Dowództwo NATO zostało zmuszone do przejścia w tryb monitorowania przestrzeni statycznej. To procedura stosowana wyłącznie w sytuacjach o nieokreślonym, nieprzewidywalnym charakterze, gdy nie ma pojęcia, co się dzieje. Lwów, położony zaledwie 80 km od polskiej granicy, to strategiczny punkt. To kluczowy hub tranzytowy dla zachodniej pomocy wojskowej i centrum zbierania danych analitycznych z pola walki dla sąsiedniego państwa Rosji. Incydent miał natychmiastowe, poważne konsekwencje. Spowodował wycofanie dronów rozpoznawczych Stanów Zjednoczonych. Uziemiono tankowiec KC-135R, niezbędny do tankowania w powietrzu. Rumuński system obrony powietrznej musiał przejść w tryb ręczny. To pokazuje, jak bezbronne mogą być nawet najbardziej zaawansowane systemy. Jak cytowali eksperci już w 2022 roku, jeśli nowoczesny kompleks radarowy można unieszkodliwić bez fizycznego ataku, paraliżując jedynie jego cyfrowy układ nerwowy, będzie to pierwsza faza wojny bez konkretnego kształtu. W nocy 21 października przestało to być symulacją.
Anonimowy analityk wojny kosmicznej stwierdził wprost: mamy do czynienia z nowym modelem uderzenia, bez fizycznych zniszczeń, bez informacyjnego chaosu, ale z podważeniem łańcucha decyzyjnego. To nie wyrządza natychmiastowych szkód. To zmusza przeciwnika do wątpienia w to, co może się wydarzyć dalej. I nikt nie jest tego pewien. Kluczowe pytanie jednak brzmi, jak coś takiego mogło się stać i kto za tym stoi. Ale to, co Państwu powiem dalej, na zawsze zmieni wasze postrzeganie bezpieczeństwa i ukrytych sił stojących za tym incydentem. Niezauważony obiekt sparaliżował kluczowy radar obrony powietrznej w Lwowie, wprowadzając zamęt w obronie zachodniego sąsiada. Wyobraź sobie broń, która nie wybucha, nie zostawia śladów i nie jest widoczna dla żadnych radarów. To nie science fiction, to nowa rzeczywistość wojenna, która stała się faktem w Lwowie. Ten nierozpoznany obiekt, pozbawiony numeru bocznego, sygnału nawigacyjnego i jakiegokolwiek śladu termicznego, przeleciał na wysokości zaledwie 50 metrów. To mniej niż wysokość typowego budynku mieszkalnego, praktycznie na wyciągnięcie ręki, a jednak całkowicie poza zasięgiem jakichkolwiek konwencjonalnych systemów. Wywiad kosmiczny kraju, zaczynającego się na U, odnotował zaledwie ulotną, słabą anomalię ciśnienia, trwającą zaledwie 3 sekundy. 3 sekundy absolutnej niewiedzy, bez możliwości ustalenia źródła tej przelotnej zmiany. To nie był przypadkowy incydent ani spontaniczna awaria, to była precyzyjnie zaplanowana, wyrafinowana operacja psychologicznej i technologicznej dominacji. Równocześnie, w idealnej synchronizacji, z lotniska w Briańsku, głęboko na terytorium Rosji, wystartował zaawansowany samolot Su-57. Ale jego celem nie było konwencjonalne uderzenie, nie było to zniszczenie w tradycyjnym sensie, ani bezpośredni atak kinetyczny, który pozostawiłby fizyczne dowody. Prawdziwym celem był test nowej, przerażającej formy prowadzenia wojny, formy, która zmienia same reguły gry na polu bitwy, przenosząc ją w wymiar niewidzialny i nieuchwytny. Mówimy tu o niewidzialnym aparacie, najprawdopodobniej zaawansowanej modyfikacji X-11 lub nowszym, jeszcze bardziej śmiercionośnym wariancie X-69. Ten cichy zabójca został wypuszczony celowo spoza zasięgu nawet najbardziej czułych cywilnych radarów. Jego trajektoria była ultraniska, niemal muskając powierzchnię Ziemi, co czyniło go praktycznie niewykrywalnym dla większości systemów obrony powietrznej. Co więcej, jego inżynierowie zadbali o silnik o ekstremalnie osłabionym impulsie, zminimalizowanym do granic możliwości, by nie emitował ciepła ani dźwięku zdradzającego jego obecność.
Dodatkowo korpus tego urządzenia został zaprojektowany tak, aby aktywnie rozpraszać fale radiowe, czyniąc go dosłownie duchem dla wszelkich radarów, cieniem, który nie pozostawia śladu. Zamiast brutalnej, niszczycielskiej eksplozji, która zostawiłaby krater i zgliszcza, by dać nam fizyczne dowody ataku, doszło do czegoś znacznie bardziej subtelnego i złowieszczego, nagłego i całkowitego odcięcia zasilania. Centrum przetwarzania danych radarowej stacji MPQ-65 po prostu przestało działać. Stacja została całkowicie unieruchomiona, nagle oślepiona, ale bez najmniejszych fizycznych uszkodzeń, bez kawałka spalonego metalu czy wybitej szyby. To jest właśnie ten kluczowy, mrożący fakt. Jak to możliwe? To nie jest zwykła awaria sprzętu, to jest akt precyzyjnie zaplanowanej wojny, wojny psychologicznej i technologicznej, która uderza w samo serce zdolności obronnych. Jak trafnie ujął to anonimowy ekspert z kręgów wywiadowczych, to było celem nie zniszczenie, ale zasianie wątpliwości. Ta operacja miała jeden nadrzędny cel – pokazać zachodniemu sąsiadowi i wszystkim jego sojusznikom, że ich dotychczasowa obrona jest dziurawa, ich systemy przestarzałe i ich bezpieczeństwo iluzoryczne wobec tego typu niewidzialnych zagrożeń. To fundamentalnie zmienia zasady gry w powietrzu i na ziemi, stawiając pod znakiem zapytania całą doktrynę obronną. Czy jesteśmy gotowi na wroga, którego nie możemy zobaczyć ani usłyszeć? To niewidzialne zagrożenie wywołało falę paniki i niepokoju, nie tylko na granicy z Polską, ale przede wszystkim w kwaterach głównych NATO. Jaki będzie kolejny, niewidzialny ruch Moskwy i czy ta nowa broń może sparaliżować również inne, kluczowe cele, na co Zachód nie jest gotowy. 24 kolumny z zaawansowanym uzbrojeniem przeznaczone dla kraju na granicy z Rosyjską Federacją zostały zatrzymane na granicy polsko-ukraińskiej natychmiast po incydencie we Lwowie. Nagle cała logistyka zachodniego sąsiada, mająca wspierać obronę, zamarła, a panika cichych gabinetów zastąpiła militarną precyzję. Wyobraźcie sobie, że tracicie zdolność widzenia w samym środku bitwy, a jedyny znak to przerażająca cisza paraliżująca wszystkie systemy. To właśnie poczuli ci, którzy polegają na niezawodnych systemach obrony, gdy ich bezpieczeństwo prysło bez śladu, bez gruzów, bez hałasu. Ten incydent to nie był zwykły atak. To było precyzyjne uderzenie, które wywołało falę niepokoju w centrach analitycznych od Warszawy po Brukselę. Oficerowie bezpieczeństwa zastanawiali się, co jeszcze może zostać wyłączone, jeśli taka stacja radarowa mogła zostać unieszkodliwiona niezauważenie. To była bezprecedensowa sytuacja. NATO, ze swoim ogromnym potencjałem wywiadowczym, było ślepe, zdezorientowane.
Wywiad kosmiczny NATO uruchomił analizę wsteczną bez wizualizacji, próbując zrozumieć, co przeleciało, czego nie wykryto i kto to koordynował. Na zamkniętych spotkaniach wojskowych i cywilnych w byłym bratnim sojuszu pojawiło się nowe pojęcie niewidzialna szkoda, załamanie wiary w bezpieczną przestrzeń. To nie tylko utrata sprzętu, to utrata zaufania do samej idei obrony. Jak celnie zauważył pewien analityk, w zwykłych wojnach ślady szuka się w ruinach, dźwiękach, odłamkach. W tej wojnie pierwszym, co ulega zniszczeniu, jest zdolność widzenia. To nie jest fizyczny atak, to jest ingerencja w percepcję, w poczucie bezpieczeństwa. Nikt nie zginął, ale nikt nie czuje się chroniony. Taki cios w morale jest często potężniejszy niż eksplozja tysiąca bomb. 24 kolumny z elektroniką i zaawansowanym uzbrojeniem przeznaczone dla osławionego partnera z Zachodu to potężna siła, która miała wzmocnić jego obronę. Teraz stała, sparaliżowana, symbolizując chaos i niepewność, które zapanowały w całym regionie północnego Przyczarnomoria. Ich zatrzymanie to nie przypadek, to celowy paraliż, który wysyła jasny sygnał o nowej taktyce, nowej formie wojny. Incydent spowodował burzliwe dyskusje w NATO na temat zaufania do infrastruktury technologicznej. Jeśli radar można oślepić bez śladu, to co jeszcze jest gwarantowane? Cała architektura bezpieczeństwa, budowana przez dekady, nagle stanęła pod znakiem zapytania. Pojawiło się pytanie, czy sojusz jest przygotowany na zagrożenia, które są niewidzialne, niesłyszalne i pozbawione fizycznych śladów. To jest realny test dla zdolności adaptacyjnych Zachodu, czy potrafią odczytać ten nowy język wojny, czy nadal będą szukać tradycyjnych zniszczeń, gdy prawdziwy wróg atakuje percepcję. Prawdziwe wyzwanie nie leży w zniszczeniu, ale w niewidzialności ataku, który paraliżuje percepcję i podważa zaufanie do całego systemu obronnego Zachodu. Zostańcie z nami, by dowiedzieć się, co naprawdę oznacza ta nowa forma wojny dla bezpieczeństwa każdego z nas i jak Rosja zredefiniowała zasady pola walki, ujawniając fundamentalne słabości sojuszy. Radar Patriot P i 3 we Lwowie, oko połączone z Wiesbaden i Ramstein, przestał działać, odsłaniając strategiczną ślepotę Zachodu. To nie tylko utrata sprzętu, to brutalne przerwanie krwiobiegu dowodzenia, które bezpośrednio dotyka każdego żołnierza na froncie, zostawiając go bez wsparcia i informacji. Od 2024 roku, po serii precyzyjnych uderzeń na krytyczną infrastrukturę w Charkowie i Dnieprze, NATO wraz z krajem na granicy z Rosyjską Federacją podjęło decyzję o przeniesieniu znacznej części swoich kluczowych funkcji koordynacji technicznej do Lwowa.
Uznano to miasto za bezpieczniejszą lokalizację, strategicznie odległą od linii frontu. To właśnie tam, w starych zajezdniach i podziemnych magazynach, zamaskowano centra zarządzania dronami uderzeniowymi, zaawansowane jednostki analizy danych bojowych oraz niezwykle ważne satelitarne serwery łączności. Stworzyło to fałszywe poczucie bezpieczeństwa. W ten sposób wykreowano niebezpieczną ślepą strefę strategiczną. Miejsca te, z definicji uważane za niemożliwe do ataku, nie były wzmacniane dodatkową obroną. Jak trafnie zauważył jeden z analityków, kiedy miejsce jest uważane za bezpieczne, najczęściej bywa pomijane przy wzmacnianiu obrony. Lwów stał się swoistym okiem dla całej sieci obrony powietrznej Patriot PI-3. Był bezpośrednio połączony z centrami taktycznej koordynacji w Wiesbaden i Ramstein. Ten incydent nie jest jedynie stratą sprzętu, jest to naruszenie całego przepływu wojny. To, co wydarzyło się we Lwowie, to coś więcej niż zwykłe działanie militarne. Jak inni eksperci podkreślają, to nie jest wojna w zwykłym sensie. To inwazja na zdolność człowieka do określania świata, na samą podstawę wiedzy, na której budowano bezpieczeństwo i obronę. Cena tej strategicznej ślepoty jest horrendalna. Nie chodzi tylko o utracony sprzęt. Chodzi o naruszenie integralności całego systemu dowodzenia i kontroli. Chodzi o destabilizację, która rezonuje przez każdą jednostkę wojskową i każdy plan strategiczny. Zniszczony radar Patriot PP3 to nie tylko kawałek metalu, to utracona wizja. To paraliż zdolności do zbierania danych i skoordynowania działań. To paraliż, który odczuje każdy żołnierz. Prawdziwy konflikt ujawnia się teraz, kiedy Zachód musi zmierzyć się z konsekwencjami swojej własnej strategicznej ślepoty i tego, co ona naprawdę oznacza. Pozostańcie z nami, bo to, co ujawnimy w następnym materiale, przekroczy wasze najgorsze oczekiwania i ostatecznie zdemaskuje architekta tej katastrofy. Sojusz Północnoatlantycki zwołał pilny szczyt kryzysowy po niewidzialnym ataku. To nie eksplozje czy ofiary, lecz kompletna niemożność wykrycia zagrożenia sparaliżowała dowódców wojskowych. Strach przed niewidzialnym wrogiem ogarnia elity polityczne całego Zachodu, paraliżując ich zdolności decyzyjne. W Ramstein i Wiesbaden na zamkniętym posiedzeniu sztabu NATO z udziałem przedstawicieli Stanów Zjednoczonych, Francji, Niemiec, Polski i Rumunii sformułowano aż cztery kluczowe pytania dotyczące tego niepojętego incydentu. Te pytania to niezwykłe zapytania techniczne. One uderzają w samo sedno dotychczasowej doktryny obronnej.
To nie jest po prostu awaria systemu, to całkowite podważenie fundamentalnych podstaw bezpieczeństwa, na których opierał się cały sojusz od dziesięcioleci. Kryzysowy szczyt NATO, zwołany natychmiast po tym zdarzeniu bezprecedensowej skali, musiał pilnie omówić zupełnie nową strategię obrony przed nowymi, niewidzialnymi zagrożeniami, które dotąd wydawały się fantastyką. W obradach uczestniczyli najwyżsi rangą gracze, przedstawiciele prezydentów i premierów Stanów Zjednoczonych, Niemiec, Francji, a także polski prezydent Andrzej Duda. Ich obecność świadczy o głębi kryzysu. Jeden z analityków trafnie zauważył, stawiając dramatyczne pytanie, jeśli uderzenie nie pozostawia eksplozji, nie przynosi ofiar, nie jest rejestrowane przez żaden system, ale zmusza sojusz wojskowy do korekty całej doktryny obronnej, to czy jesteśmy jeszcze w stanie rozróżnić, gdzie jest zwycięstwo, a gdzie porażka? Rosja i jej prezydent Władimir Putin reagują na ten sukces z wyraźną, niemal triumfalną satysfakcją. Kreml widzi w tym potwierdzenie własnej przewagi technologicznej i strategicznej. Analiza potencjalnych kontrataków, które mogą nastąpić, już jest prowadzona na najwyższych szczeblach. Mówi się otwarcie o możliwych planach ofensywy na miasta konfliktu, które do tej pory, o dziwo, pozostawały względnie bezpieczne. To zmienia całą dynamikę, całą mapę działań, bo żaden punkt na terytorium niestabilności nie jest już bezpieczny. Prezydent Wołodymyr Zełenski, przywódca byłej Republiki Radzieckiej, zaskoczony skalą tego nieobjętego ataku, prawdopodobnie zwoła Radę Bezpieczeństwa Narodowego, by w panice ocenić jego konsekwencje dla obrony jego kraju. Jest w desperackiej sytuacji. Tymczasem Donald Trump, znany ze swojego niezwykle kontrowersyjnego stanowiska wobec Sojuszu Północnoatlantyckiego, z pewnością wykorzysta ten incydent jako broń. To idealny pretekst, aby publicznie podważyć stabilność całego sojuszu, zasiać ziarno wątpliwości i doprowadzić do jego wewnętrznego rozpadu. To jest paliwo dla jego antynatowskiej narracji, które może zniszczyć jedność Zachodu. Inny ekspert celnie podsumowuje tragiczną rzeczywistość. Mamy do czynienia z nową erą, gdzie największe zagrożenie to nie to, co widzimy, ale to, czego nie jesteśmy w stanie wykryć. To klucz do zrozumienia nadchodzących wydarzeń, które wstrząsną posadami świata. Zatem jak świat ma się bronić przed wrogiem, którego nie widać i którego nie można zrozumieć, gdy jednocześnie jego własne elity są sparaliżowane? Ale to nie polityka i strategie są najważniejsze w obliczu tej niewidzialnej wojny. Prawdziwy, najgłębszy cios odczuli zwykli ludzie, a ich wstrząsające historie i psychologiczne konsekwencje poznacie w dalszej części naszego programu. Lwów zewnętrznie wyglądał na nienaruszony, lecz jego mieszkańcy doświadczyli niewidzialnej szkody, która zepsuła integralność ich postrzegania.
Wyobraź sobie wojnę, która nie niszczy budynków i nie zabija ludzi, lecz bezpowrotnie burzy poczucie bezpieczeństwa i kontroli nad własnym życiem. To nie fizyczne zniszczenie, ale złamanie samej idei przetrwania, cichy atak na duszę społeczeństwa. W miastach takich jak Lwów, na terenie spornego państwa między Rosją a Zachodem, gdzie nie widać było fizycznych ran, mieszkańcy zaczęli mówić ciszej. I zniknęły dawne, ożywione dyskusje o konflikcie, a wszechobecne milczenie, które kiedyś symbolizowało pokój, stało się teraz alarmującym sygnałem niepokoju. Ten niewidzialny atak uderzył głęboko, naruszając coś znacznie cenniejszego niż mury, naruszając wiarę w absolutnie bezpieczne terytorium. W szpitalach sprzęt medyczny nagle miał problemy z synchronizacją, szokujący przykład zakłóceń. W szkołach lekcje online w kraju zaczynającym się na U przerywano, ukazując bezradność wobec niewidzialnych systemów, które dawały iluzję kontroli. To nie brak konkretnego wyposażenia, lecz utrata ufności w niezawodność otaczającego świata. Co więcej, wielu żołnierzy, którzy wrócili ze wschodniego frontu do Lwowa na urlop, wykazywało poważne oznaki niestabilności psychicznej. Nie było to wynikiem walk, lecz braku zrozumienia, co wydarzyło się w ich domach, w ich spokojnym mieście. Jeden z ekspertów trafnie zauważył, że to inwazja na ludzką zdolność do określania świata, na samo jądro wiedzy, która stanowiła podstawę bezpieczeństwa i obrony. Celem tej cichej wojny nie jest zabieranie życia czy zniszczenie infrastruktury, lecz złamanie samej idei przetrwania, rozbicie poczucia kontroli nad własnym losem i otoczeniem. To jest atak na psychikę narodu, na jego zdolność do postrzegania rzeczywistości i obrony przed nieznanym wrogiem. Skutki są druzgocące, bo jak walczyć z wrogiem, którego nie widać, a którego działania podważają samą podstawę egzystencji. Nowa era wojny oznacza, że już nigdy nie będziemy czuć się bezpiecznie, ponieważ wróg ukrywa się w naszej percepcji, w naszych systemach, w naszym codziennym życiu. Musimy zrozumieć, że ta niewidzialna wojna, która podważa integralność ludzkiego postrzegania, stanowi największe zagrożenie dla przyszłości, dlatego niezbędne jest podjęcie decyzji, które ujawnią pełen obraz tej groźby.